Ostatnio pomyślałem, co gdyby tak zacząć grę całkowicie od początku na jakimś serwerze BoxPvP i natrafiłem na najsmc kropka p l. Czyli pokażę wam, co udało mi się zdobyć, zaczynając od samego startu w godzinę na BoxPvP, ale żeby zobaczyć, co się działo w tym filmie, musicie oglądać do samego końca. Dobra, więc zacznijmy może od odebrania kito. Wow, jakie itemki. Nie wierzę. Więc dzisiaj jest ze mną Milek.
Siema.
Dobra, otwieram, dobra, widzę, otwieram, zobaczymy, co im wleci.
Otwieram. A.
Uwaga. Pierwszy nice box.
Hełm profesora.
Wow!
To jest chyba git, nie?
Hełm profesora, to jest koks, myślę. Wydaje mi się, że to jest...
Jak zaczynamy, to jest git. Myślę, że jest git.
Myślę, że giga git na, na sam start. Jeśli byście, widzę, oczywiście chcieli wygrać takiego nice boxika jednego, no to tak, napiszcie najsik w komentarzu i obok swój nick z Minecrafta. No i co, no, otwieramy dalej. Na razie mamy to, czekajcie, schowam do E C K te itemy, których jakby to miałem z kita, to miałem tego, dobra, to będę miał w E Q, co jakby wydropiłem, nie? Z openingu, więc tak. Drugi drop, czyli magiczne odłamki, nie wiem, czy to jest dobre, to jest chyba jedne z gorszych. Kolejny otwieramy budki, profesorka, morska dusza. I trzy tak na faście.
E, czekaj, czekaj. M m ej, morska duża jest chyba git. O, shulker z totemami.
Ej, chyba git zrobię. Git?
Shulker z totemami jest git.
Spyta się, czy git, spyta się, czy git. Dobra, zobaczymy. Nie, no, czyli, czyli gówno, czyli gówno.
Nie, tak. Nie. Dobra, podzielona rzecz chciałeś, no.
Dobra, widzę. I otwieramy teraz na faście epickie, w sensie ogólnie wszystkie klucze. Proszę, zacznij, zaczniemy sobie od najgorszych, czyli od zwykłych. To przeskipujemy. Myślę, że przeskipuje, przeskipujemy. O Jezu, o Jezu. Nie wiem, czy to dobry drop. Yy... Wydaje mi się, że słaby, ale...
Ej, nie no.
Ale dobra, dobra, powiedzmy. Pójdziemy teraz do rzadkiego klucza. Więc tak, rzadka, teraz rzadka.
No.
Szybko przeskipujemy rzadką. Dwunastki jakieś. I dwunastki, no. Epickie, otwieramy. Słuchacz pajen, no dobra. Antykobeb się nawet przyda. Tutaj szybko przeskipujemy, widzowie. Ile? Mam szesnaście płomiennych dusz, widzowie, a jedna taka jest warta chyba dwieście koła. Kobłęby mam wystarczająco, aż tyle to nie potrzebuję. No i co? No idziemy, widzowie. Myślę, że pójdziemy sobie na strefę bez elit. Tak ktoś za mną już leci, czy ty to jesteś?
Ja jestem spokojnie.
Dobra, super. No i myślę, że pójdziemy się z kimś tutaj poklepać, bo myślę, że może być ciekawie. Ej, to tu ci dam itemy.
Dobra, ale szybko, bo już zaprosiłeś ich, stary, to szybko, szybko.
No już są tutaj.
Oj.
Jest już jakiś netherite'owy, chodź tu. Ten, z tym netherite'owym mógłbym się poklepać.
No idę, dobra. Ja nie mam, ja nie mam chyba.
Czekaj, żebym ja nie zdadał, nie? Ja też jem koksa.
Znaczy ja nie.
Ty nie jesz koksa?
Nie. Bijemy ich?
No, lejemy ich.
Eee, dobra.
Mocno. Nie ma zostać kobłębów. A oni przed nami orają, oni mają gorsze sety od nas najprawdopodobniej. Tylko po prostu, wiesz, zdali sobie netheryt.
Czekaj.
Kobebek chcę zdać, kobebek chcę zdać. Totem, po totemie miał.
Dobrze, dobrze. Ej, po tutaj miał, no. Czekaj, czy...
Ginę, ginę, ginę. Ej, ja na dwa hity dedłem.
Zdedałeś?
Ja na dwa hity zdedałem.
Kurde, ja też zadam. Nie, nie zadam.
Elką uciekaj, Elką uciekaj.
Chillera, chillera, nie zadam, nie zadam.
Dobra.
Przynajmniej mam taką nadzieję.
Ej, nie, to jest jakiś scam. Na dwa hity zadałem.
Dobra, ej, ej, spokojnie, panowie. Ja nie mogę glać. A już mogę. No chodź tu. Czemu tego nie mogę niszczyć? Chłop sobie odlatuje. Ej, tam się leją, tam się leją, dobra widzowie.
Mówisz?
Ej, ten dominacja jest jakiś prosem. Nie, ej, nie mam siłki, nie mam siłki. Masz jakąś siłkę, może dać? Kurde, zapomniałem o siłce. Widzę, zapomniałem o siłce.
Ja już tam do ciebie idę, stary, ogarniam.
Ej, jakiś Robert mnie bije.
O kurde. Że zaraz nie ma dedówy, nie?
Ej, ten on ogarnia, ten dominacja. Ej, mam dedówę.
Nie, nie mnie, nie mnie, nie mnie. Ja tam zaraz do ciebie lecę, jak coś.
Dobra, no spokojnie, no spokojnie. Nie, nie, nie mam deduwy jeszcze.
Ej, dobra, kupiłem kobłębę, teraz możemy grać. Lecę tam.
Wyrobiłem. Ale żebym się widzę nawet zestresował trochę. Ty kolego, kolego. Umo... O kur...
Gdzie jesteś?
Chwila, daj chwilę, bo ja muszę widzieć, ile oni H P mają. O kurde, ile on mi daje! Zabij mnie.
Zebrałem twoje itemy.
Serio?
No i zdeda, ja na dwa hity. Jeden hit mi zabrał osiem serc.
O Jezu, ej, wszystko mi zabrało praktycznie.
Podniosłem twój hełm profesora.
Ale miałem gówno.
Na linii chyba można już, nie?
O. O mo, ile elitr mi wyrzucił? Dziękuję. Ma ktoś dać antyweby, się spytałem, widzowie. Da mi ktoś...
Ej, antykobyły ci rzucają. Ktoś zabrał.
Ej, ja wziąłem, ja wziąłem. Koks. Ej, dobra, dzięki. Dzyky. Tego.
Dobra, bijemy się tutaj, ja z mieczem piątką lecę i rzucam.
Napieprzamy się z tego Maćka.
Czekaj, ja go biję, ja go biję od pleców, rozkopuję cię. Rozkopałem, leć.
Ui.
Pięknie.
Lecę sobie.
Gonią mnie, <laughs> gonią mnie. To jest zadyma.
Dobra, ten Maciek się ze mną koleguje, to jest mój... Wpadł! Nie, prawie padł. Ten dominacja, on mnie zabił wcześniej. On ma, on jest za dobry. Mogę?
Rozkopuję.
Dzięki! Biją cię? Leją cię? Le...
Jem koksa, jem koksa, leją, no.
Leją cię ostro? Leją cię ostro?
Dobra. No nie, uciekam, oni tak wiesz. Wiedzą, że ja nie mam dobrych hitów.
Tak wiesz. To jestem.
Dobrze, dawaj go!
Dawaj, dawać go, dawać go! Dobrze, dobrze, dobrze!
Totem!
Będzie po nim, będzie po nim, będzie po nim, poliżę, poliżę! Nie poliżę! Już chciałem...
Nie, on z kobłębów poszedł. Ej, dobra, dobra, ak-, dobra, ak-.
Już chciałem perły... Szczerze, już chciałem perłę cykać, ale zapomniałem, że to box jest.
Ej, on <laughs> mnie bije. Tam było spoko.
Nie, klepiemy się z nimi? Poczekaj, wezmę sobie Reaper szybko.
No ja tam się klepam.
Dobra, zdążyłem, zdążyłem, zdążyłem.
O.
Ty, dawaj tego dominacja!
Ja tam też idę. Dobra, czekaj, bo ja mam trochę do tego... Dobra, dawaj. Ja mu totem padł.
Lej go, lej go! On ma mało, on ma mało! Znaczy on kosy wpierdziela, więc ja mam mało, ale... Zaraz będzie miał.
Nie wiem, czy my nie stakujemy hitów, stary, wiesz?
No, stakujemy mu hity właśnie w tym momencie. Raczej. Nie go leje jeden.
Nie, kto ma najlepszy miecz?
Nie go leje tamten Maciek.
O, on. A weź dawaj kobłęby.
No, no. Ja będę go lał, ja będę go lał, nie lej go. Muszę być pod content.
No dobra.
Ej, zadałeś?
Konsol, wyrzuca cię za wykryte niedo-, niedozwolone wy-, wy-, Krytowałem chłopa i- Nie, nie gram na tak, jestem clean, mogę ci udostępnić ekran cały.
Grałeś na cheatach? Grałeś na cheatach?
Gram na ten.
Nie, nie no, wierzę ci, wierzę ci, wierzę ci.
Gram na Optifine jeden osiemnaście dwa.
Ja pierdzielę.
Ja nie mogę!
I wywaliła cię konsola za cheaty?
Tak.
Ale jaja.
Zakrytym Leganeta i później mnie odlakowało i zacząłem krytować.
Ja pierdzielę.
Nie wyrzuciłem, no nie mogę.
Ale to może, możesz się pochwalić już widzom, że, że ten, że taki jesteś dobry, że cię za cheaty wywaliło, człowieku.
<laughs> No.
Ej, ten dominacja się, się, się ze mną klepać.
Ja tam wracam do ciebie, proszę cię, odbieram kita i lecę tam.
Ej, jak mi krytuje ładnie. Ty, tutaj muszę akurat zapropsować. Tu jest.
Nie, już ktoś mnie bije, no. Znowu zdedam.
O, ja też zadam raczej.
Gdzie jesteś? Czekaj. Gdzie są tutaj gąbki?
Ej! Jezu, dobrze, że nie ma full damage'a! Jezu. Ej, widzę, widzę cię, widzę cię. A nie, to nie ty, to nie ty. Ale kogoś poda totem.
Ja, ja idę pod strefę bez elytr, tylko mnie knoka w kobłęby.
Ile totemów?
Ja jestem przy strefie bez elytr. Gdzie ty?
Ja tak samo, czekaj, bo on, on coś zaorał. Ten derku.
O, tu nie można stawiać kobłębów, dobra. Dobra, jestem, jestem.
No, no tutaj, ale ty jesteś C H jeden?
C H dwa. Jezus!
<laughs> No właśnie. I zebrałem coś. Siedemnastkę zebrałem, siedemnastkę zebrałem. O kur... No jak zadałem znów, no! Ktoś dać antykobłęby. O, kulka, dzięki kulka. Dzięki.
Ej, tu miecz jakiś leży. Dobra.
A co ja pies? Wikiks nagrywasz, to dam donate? Nagrywam. Dobra, widzowie dadzą donate'a. Kto da donate'a? Kto da donate'a?
Kam, youtuberzy mają lepiej.
Kto da więcej? Dzięki.
Kto da więcej?
<laughs> Kto da więcej? Kto, kto da więcej? Widzowie, uwaga. O Jezu, ile, ile kobłębów. Ile antykobłębów. Aż tyle to chyba nie potrzebuję.
Teraz miło by było, żebyś nie zdedał, nie?
No teraz by było, miło, było, byłoby miło, gdybym nie zadał. Nie, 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 nie zabierają. Dobra, nie zabrali, nie zabrali. Dwie części siedemnastki. Dziękuję. Ale już chcieli zabrać, już chcieli zabrać.
Jest C H dwa czy C H jeden?
Widzę, ja mam dominację swoich widzów. A nie, to jest chyba widz.
Nie no, wyrzuciło mnie za latanie, podczas gdy jestem na ziemi.
No!
Co to jest za anty-cheat?
Słyszysz to, stary?
No i G G. No jak no?
Zginąłeś?
Mam do otworzenia sobie jeszcze parę skrzynek, bo odebrałem z daily z rangi. Pod ukośnik daily macie o tutaj do odebrania yy, po prostu kluczyki. Codziennie chyba zwykły kluczyk, z tego co mi się kojarzy, tak, zwykły kluczyk. No i co, otwieramy i co by przykładowo wam wypadło z takiego kluczyka, zobaczymy yy, prawo i płomienny pył. Myślę, że jak na taki kluczyk, no to jest dość spoko. Kolejny środek, myślę, że epicki. Dalej, dalej. No, może nie jest to najlepszy drop, ale mogło być gorzej raczej. No, mogło być gorzej, mogła, mogła mi wypaść, wypaść tak naprawdę część, yy, widzowie, trzynastka, a nie czternastka. Tutaj wypadła mi bania czternastka, więc no, zaraz sobie ją sprzedam. Otworzę jeszcze jeden zwykły. Yy, no i płomienny pył, widzowie, klasyk. I jeszcze dwa rzadkie. Magiczny odłamek i buty. Super, że magiczny odłamek, bo akurat mi się przydadzą do perku siły. Jak widzicie, jeszcze mi brakuje yy, tylko czternaście do perku siły. O, tutaj widzę, widz mi daje donejcika. Jezu, ile tych fajerwerków on mi daje. No, w skrócie wciul. Dobra, przy, przydadzą się na pewno, przydadzą się. Jezu. Zebrałem. Zebrałem, widzę, piłki plażowe, dobra, git. O ty youtuberze! Dziewiątka też mi niepotrzebna. Te też nie, te też nie, dobra. <gasps> Amulet siły, widzowie! Co jest? A on jest w moim teamie, widzę, on jest w moim teamie. Podniosłem! Nie, no dobra, chyba nie będziemy tego robić. No ale jak teraz im wyrzucę, to ktoś to zbierze, nie? Więc widzowie. Dobra, widzę, jeżeli ja padnę. Który mi leje? Jakiś kaktus. Leży! Drugi prawie leży. Ej, jak ja dominuję! Tak, wpadnie w tego gołębia. Jezu. Co za gość. Ej, tutaj leżą jakieś te, ale dobra, ja tego nie podnoszę, bo mi się szczerze tego nie chce chyba. Czternastki, no. Powiem tyle. Nie najlepiej, ale też nie najgorzej, jasne. O, tu już jakieś pije siłkę. Co oni robią, widzowie? Dobra, lecę za nimi. Ale on dużo daje. <laughs> Nie, no to się nie, długo się nacieszyłem. O, chcę oddać, widzowie, że komu chcę oddać ktoś mi te itemki, więc bardzo miło, jeśli odda. Dzięki. Ty dobre. Ej, oddaję, widzowie, oddaję. Fajnie. Dzięki.